Witam Was serdecznie, Mateusz Pruchniewicz z tej strony. Znajdujemy się pod American Airlines Area, czyli pod halą, gdzie rozgrywane są m.in. mecze NBA drużyny Miami Heat. Jak widzicie, mamy pół godziny do meczu, 35 minut dokładnie, kibiców jest bardzo dużo. Hala wygląda znakomicie. Jest to w ogóle jeden z najlepiej zlokalizowanych obiektów sportowych na świecie. A według mnie najlepszy, na którym byłem. Jest z nami Giera oczywiście. Jak to dzisiaj jeden youtuber powiedział, mistrz drugiego planu, który chce się przyłączyć pod mój kanał. Nie wiem, o co w tym chodzi, czy on na tym będzie zarabiał, czy nie. W ogóle ktoś mi tam dzisiaj mówił, że te fajne są te filmiki, co robię. Mi też się podobają w sumie, bo tak sobie robię fajną pamiątkę razem z ziomkiem z wyjazdu. Zaraz tutaj mamy checkpoint. Pokażę wam, jak wygląda wejście na taki mecz. Aha, dobra, muszę pokazać tikety. Będzie następna część w takim razie. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Ja muszę pokazać bilety, bo bilety tutaj są w telefonie. Bilet wygląda tak śmiesznie, bo się cały czas rusza, nie można zrobić print screena, tak żeby Giera pokazał te bilety czy coś, tylko po prostu ten bilet musi być tak osobiście przez nich sprawdzony, więc dobra, sprawdzamy i za chwilę zaczynam kręcić dalej i zrobimy sobie spacer wokół hali. Dzięki, na razie, trzymajcie się i widzimy się za chwilę.